Siemanko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na spełnienie moich marzeń razem ze mną. Nie powiem Wam jeszcze, o co chodzi, ale jest to jedno z moich takich największych marzeń. Także lecimy, nie śpimy i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i no. Szczur dla Was.
No to zrób.
<laughs> Zrobiłam przed chwilą.
Jeszcze raz.
Nie, jeszcze raz nie. <laughs> Dobra, lecimy, patrz jak ładnie.
Jak tam zdrówko?
A elegancko, ale klimacik.
Jak w dżungli się tutaj czuje palma, małpka.
Pokaż małpkę.
Pa.
Ta, vlog.
Super.
<laughs> Ślicznie to.
Tutaj mamy producenta hiciorów.
Johnny, a chodźcie, ja was oprowadzę tam, gdzie będziemy śpiewać. Jaki klimat w ogóle. Patrzcie to.
Czemu jest tak, że na siedząco, Ola?
Pasuje jako piosenkarka?
Niech napiszą w komentarzach, czy pasujesz.
Napiszcie w komentarzach, czy pasuje Ola jako piosenkarka.
Jak się podoba studio?
Bardzo, bardzo mi się podoba. Ja się tu czuję, jakbym była gdzieś, wiecie, na wakacjach tropikalnych. Dobra, my zaczynamy śpiewać. Wszystko już jest ogarnięte. Pokażę wam trochę backstage'u, jak Adi się szykuje.
Słyszysz mnie?
Słyszę, no. Słyszę cię, słyszę, no.
Dobra.
Dobra. A jak będziesz głośno śpiewał?
Mija szybko, mi kolejny rok.
Za dużo wam nie pokazuję, także się malo.
Ja nie wiem, jakim głosem, grubym czy normalnym.
Grubym.
Rok.
O! Dawaj, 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 no, dawaj tak o.
Mija szybko, mi kolejny rok. Robię wszystko, nie chcę.
Czas pali się na dobry wielki świat, jak mgła. Słuchajcie, jesteśmy od godziny 13 tutaj. Mamy ze sobą pierwszą zwrotkę i refren. Jeszcze druga zwrotka Adi.
A jest 17:40.
A jest 17:40. Dobra, Adi poszedł do toalety, także my sobie porozmawiamy. Poznajcie Johnny'ego, tak w ogóle zapraszam każdego, kto ogląda ten film na Johnny'ego Instagrama.
Dzień dobry.
Możesz go oczywiście podać, my go tutaj podajemy dla was.
Mio Johnny, Mio Johnny.
Także powiedz nam, jak ci się podoba ta piosenka, jak myślisz? Czy to będzie sztos?
Bardzo ładna piosenka to jest.
A jak długo już nad nią siedzimy?
Absolutnie. No, niedługo, dzisiaj.
Kiedy zaczęliśmy? Dzisiaj, a wczoraj.
Wczoraj. Wczoraj, ale tak pobieżnie.
I co myślisz? Będzie sztos?
No myślę, że będzie super. Także czekajcie na to, bo warto. Czekajcie na to, bo warto. Czekajcie na to, bo warto.
Ola Mizgalska i Johnny polecają. My siadamy i bierzemy się do pracy. Patrzcie czym.
Dokładnie tak.
Patrzcie czym. To znaczy ja się nie biorę, bo ja się nie znam, ale oddaję to w dobre
Ale...
Czeka, czeka na mój błąd, a ja robię.
ręce producentowi muzycznemu. Elo.
Elo.
Dobra, my już wróciliśmy do naszego apartamentu. Jestem bardzo, bardzo głodna, więc za chwilę lecimy coś zjeść.
Ola, ale ty już zjadłaś pizzę, zjadłaś tosty, tu tosty i jeszcze do tego zjadłaś ciasteczka jakieś. I ty jesteś jeszcze głodna?
Przecież ja tego nie zjadłam! Ty to zjadłeś!
Ola!
Adrian, zamówiliśmy wieczorem pizzę i ty to wszystko zeżarłeś w nocy, ja nawet nie wiem kiedy.
Ola!
Ja powiedziałam, że zostawmy tosty na rano, bo one będą dobre na rano. Ty, ja się rano budzę, a tostów nie ma. <laughs> Więc tak to właśnie wyglądało, a
Ola, Ola, proszę nie grzeszyć, tak? Ja wypiłem grzecznie wodę.
Adrian...
Ja piłem wodę.
Co za skurczybyk!
Chodzę o suchym pysku cały dzień.
Co ty gadasz?
Zjadłaś wszystkie tosty, zjadłaś całą pizzę i jeszcze mówisz, że jesteś głodna?
Dobra, w takim razie jestem pełna, właśnie wróciliśmy z nagrań, mamy piosenkę już zrobioną, chociaż ją jutro do końca będziemy...
Nie zapomnij powiedzieć tego, że Adrian cię zabiera teraz na kolację romantyczną.
Adrian, jeszcze poczekaj, to jest...
No nie zapomnij o tym powiedzieć, bo...
Adrian... <laughs> Ja chcę wprowadzić nastrój taki romantyczny.
No. Dobra, mów.
Dobra, więc słuchajcie, teraz ogólnie jestem pełna, tak jak Adi powiedział. No i pomyliłam, nie wiem co mam powiedzieć.
Dobra, oni już wszystko wiedzą.
<laughs> Wy już wszystko wiecie, Adrian zabiera mnie na romantyczną kolację, także idę się <clears throat> uszykować i lecimy coś, powiem brzydko, zeżreć. <laughs> Siemano, dzięki, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i buziaki. Mam nadzieję, że piosenka będzie wam się podobać.